Cześć, z tej strony Mateusz i dzisiaj wybieram się na Czerwone Wierchy, czyli jedną z najpiękniejszych i najbardziej malowniczych wycieczek w naszych Tatrach. Chociaż z tą malowniczością to przynajmniej póki co tak średnio. Ta mgła ma naprawdę ciekawy klimat, ale jeszcze przez jakiś czas będziecie musieli mi wierzyć na słowo co do malowniczości tej wycieczki. Wybrałem się na nią takim, powiedzmy, niestandardowym wariantem, moim ulubionym w zasadzie, no bo taka podstawowa trasa, najpopularniejsza na Czerwone Wierchy, wiedzie z Kuźnic przez Dolinę Kondratową, a ja wybrałem się przez Dolinę Małej Łąki. Wystartowałem w Groniku i żółtym szlakiem podążam sobie dalej. To bardzo malownicze miejsce. Wielka Polana Małołącka przy dobrej pogodzie naprawdę robi wrażenie, ale dzisiaj nie będę narzekał, bo jest pusto i nie pada jakoś szczególnie mocno, bo poranek był dosyć deszczowy. A co do tego wariantu, no to właśnie on jest moim ulubionym, dlatego że jest malowniczy, które to już powtórzenie, a dodatkowo nie jest tak popularny jak pozostałe, więc można liczyć tutaj o poranku na trochę spokoju. Można też zrobić pętelkę, co będę właśnie dzisiaj uskuteczniał. No i ta wycieczka rozpoczyna się tak raczej spokojnie od podejścia właśnie na tę polanę. I teraz będę piął się żółtym szlakiem w stronę Kondrackiej Przełęczy. No dobrze, ta pierwsza część wycieczki nie obfitowała w widoki, nie da się tego ukryć. Wszedłem już do lasu i podchodzę w stronę Kondrackiej Przełęczy. To pierwsze i najpoważniejsze podejście w czasie tej mojej dzisiejszej wycieczki. No i zaczynam się zastanawiać, na jakiej wysokości kończy się ta chmura, ta mgła. Czy ona kończy się gdzieś pod granią? Bo jeżeli tak, no to jest szansa w drugiej części dnia na jakieś bardzo ładne widoki. Ale jeżeli nie, to pewnie będę musiał się nacieszyć takim klimatem.
Mam nadzieję, że należycie do grupy osób z dosyć sporą wyobraźnią. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem w Tatrach. Tak mnie przywitały. Mógłbym wam powiedzieć, że wchodzę w zasadzie na cokolwiek. Mógłbym zmyślić jakiś niesamowity szczyt. A i tak pewnie ciężko by było poznać, czy mówię prawdę. Ale nazwijcie mnie naiwniakiem, ale ciągle nie tracę nadziei, że tam wyżej będzie ładniej. No a ja już jestem w zasadzie pod Przełęczą Kondracką. Wychodzę takim sypkim, dosyć głębokim żlebem. Się obsypują te kamienie, trzeba uważać. No i myślę, że kilka minut i będę na przełęczy. Normalnie powiedziałbym, że pokażę wam trochę widoków, ale nie obiecuję. Może nie widać, ale dotarłem na Kondracką Przełęcz. Mniej więcej 2,5 godziny mi to zajęło. W opisie tego filmu, jak zawsze, zostawię link do mapki, żebyście mogli sobie prześledzić tę trasę, ale też postaram się podrzucić taki wpis, gdzie będą zdjęcia archiwalne i będziecie mogli trochę więcej zobaczyć z tego początkowego fragmentu podejścia. Tutaj też na Kondrackiej Przełęczy łączy się ten wariant prowadzący z Kuźnic, ten najpopularniejszy. Tam właśnie się schodzi. Nie widać Doliny Kondratowej, ale wzdłuż niebieskich oznaczeń. No i Kondracka Przełęcz jest też takim miejscem, które pewnie odwiedzicie, chcąc dostać się na Giewont. Bo dokładnie w drugą stronę rusza niebieska ścieżka w stronę Śpiącego Rycerza, tego chyba najpopularniejszego tatrzańskiego szczytu. Ja tutaj pewnie trochę posiedzę na przełęczy, bo nie za bardzo widzę sens, żeby iść dalej. A kto wie, może trochę ta mgła się zmniejszy, może obniży, może wiatr ją usunie. Zaklinam trochę rzeczywistość, ale prognozy wskazywały, że ma być później pogodnie. Ja po prostu wyszedłem tak wcześnie, bo stwierdziłem, że przechytrzę wszystkich. No ale matka natura przechytrzyła mnie.
Pozostaje mi zaufać prognozom pogody, bo w międzyczasie sprawdziłem wszystkie chyba dostępne serwisy. No i one wskazują, że mniej więcej za godzinę, godzinę 30 powinno się tutaj znacząco poprawić. Zerknąłem także na radar zachmurzenia, no i rzeczywiście po stronie słowackiej tych chmur jest nieco mniej, więc kto wie, może już za 50 minut, bo tyle zostało mi do szczytu Kopy Kondrackiej, moim oczom ukaże się coś więcej niż kosówka i trochę skał. Chyba rzeczywiście mi się nie wydawało, bo tam widać słońce, a nade mną dosłownie na chwilę pokazało się niebo. I to takie błękitne. Czyżby to miał być ten dzień? Ależ to było ładne. Nieśmiało, bo nieśmiało, ale jednak słońce zaczyna się przebijać. Widać też błękit nieba, więc mam nadzieję na powtórkę gdzieś tam na szczycie, bo do wierzchołka zostało mi raptem kilka minut. Można się nieco oszukać, podchodząc na Kopę Kondracką, bo takich garbików udających właściwy wierzchołek jest kilka, więc cierpliwości, ale wydaje mi się, że ten konkretny to już właściwy szczyt. Chociaż wydaje, to całkiem dobre określenie. Oto Kopa Kondracka, 2005 metrów nad poziomem morza. Mój pierwszy cel w czasie tej wędrówki, która zapowiadała się tak sobie, a teraz zapowiada się tak sobie. Patrzcie tylko na te widoki, tam już widać małołączniak, tam będę szedł za chwilę. Ale co widać po drugiej stronie grani? Czy coś widać? Ano są, Niżne Tatry gdzieś tam na horyzoncie się malują i powoli się przeciera. No i wreszcie mogę powiedzieć, że pokażę wam trochę widoków.
Ten ładny szczyt, skryty pod chmurami, to Giewont. Chociaż tym razem skrywa się w nich już nie tak szczelnie jak jeszcze o poranku, więc zupełnie inaczej wygląda. W ogóle wygląda. Jak będę tam wyżej, to pokażę wam jeszcze otoczenie Kondrackiej Przełęczy, które też jest malownicze, no a rano nie dało się tego złapać. Kopa Kondracka, licząc od wschodu, to pierwszy z czterech wierzchołków w masywie Czerwonych Wierchów. No i teraz wdrapuję się na Małołączniak. Następnie będzie czekała mnie Krzesanica i Ciemniak na koniec. Z tego co kojarzę, to teraz jest właśnie chyba ostatnie takie konkretniejsze podejście, a później już błogi spacer granią z takimi widokami. Żmudniejsze to podejście niż mi się początkowo wydawało. Myślałem, że to tak hop hop i będę na szczycie, a tu kawałek jednak trzeba podchodzić. Ale w towarzystwie tego morza chmur idzie się naprawdę przyjemnie. I teraz tak się zastanawiam, jak patrzę na ten samotny, wystający z nad chmur wierzchołek Giewontu, na jakie widoki w kierunku Zakopanego mogą liczyć turyści, którzy wybrali tamten cel dzisiaj. Małołączniak to chyba mój ulubiony szczyt, jeżeli chodzi o Czerwone Wierchy, a wszystko to za sprawą tego rozległego, ale bardzo widokowego wierzchołka. No bo doskonale widać drogę, którą do tej pory pokonałem. Tam jest Kopa Kondracka. Dalej prowadzi grań w stronę Kasprowego Wierchu. Bardzo ciekawa wycieczka, podlinkuję wam. Zachęcam, żeby się wybrać. No i pięknie prezentują się oczywiście Tatry Wysokie. Najbardziej wzrok przykuwa chyba Krywań, Narodowa Góra Słowaków, ale sprawne oko wypatrzy też oczywiście Świnice, są też rysy. Poznacie je po takiej poprzecznej rysie opadającej spod wierzchołka, jeszcze jest tam śnieg.
W tamtym kierunku można zauważyć Niżne Tatry. Teraz przykryły je chmury. No i to, co mi się podoba, to oczywiście jeszcze dalsza droga. Tam w stronę już Krzesanicy, która będzie moim kolejnym celem. Są tam też inne wierzchołki Tatr Zachodnich. Naprawdę bardzo, bardzo widokowy wierzchołek. A gdyby nie to morze chmur, które absolutnie mi nie przeszkadza, no to jeszcze można by się Beskidom przyglądnąć. Swoją drogą, kto dzisiaj wybrał Beskidy na cel swoich wycieczek, no to póki co pewnie nie będzie zadowolony. Bo żaden, absolutnie żaden wierzchołek nie wystaje ponad chmury, nawet Babia Góra, która zazwyczaj z Tatr bardzo dobrze widać. No co mogę powiedzieć? Ciągnie swój do swego. Chociaż tak zwinny i gibki <laughs> jak kozica, to nie jestem już ładnych kilka, a może kilkanaście lat. Zmierzam teraz w kierunku dwóch kolejnych wierzchołków na trasie mojej wycieczki. Odpowiednio będzie to Krzesanica i Ciemniak. Zwłaszcza ta pierwsza mi się zawsze podobała, a konkretnie za sprawą okazałej północnej ściany. Postaram się wam to pokazać. Jest tutaj zupełnie dzisiaj pusto. Minąłem kilka, może kilkanaście osób, więc ten marsz jest wyjątkowo przyjemny, nie spieszy mi się. Zresztą taki spektakl, kto chciałby go ominąć. No i nie byłem w Tatrach bardzo, bardzo dawno. Jakoś tam cicho przebąkiwałem w mediach społecznościowych, że może czas, żeby się z nimi trochę pogodzić. No i kto wie, kto wie. Całkiem niebrzydko tutaj dzisiaj. Jak Kopczyki, to i Krzesanica. No właśnie po tym elemencie krajobrazu najłatwiej poznać, że znaleźliście się na wierzchołku. Nie wiadomo tak naprawdę, dlaczego turyści akurat na tym szczycie umieszczają takie kopce. Widziałem jeden, który wielkością mógłby już udawać mikroapartament w mieście. Zazwyczaj takie kopczyki zostawia się na odcinkach szlaków, które są słabo oznakowane albo które w ogóle nie są oznakowane.
W tym przypadku niektórzy sugerują, że to jest taki symbol, dzięki któremu turysta, który zbuduje taki kopiec, będzie mógł w przyszłości wrócić w Tatry. No ale z tymi kamyczkami i kopczykami to nie jest taka znowu całkiem różowa sprawa, na co uczula Tatrzański Park Narodowy, bo tutaj chroni się całość przyrody, łącznie z tymi wszystkimi małymi żyjątkami, które znajdują się pod kamieniem, który turysta wyciąga z gleby. Dlatego warto o tym pamiętać, no a już na pewno nie warto budować takich gigantycznych konstrukcji jak ta jedna. Przede mną już ostatni szczyt, czyli Ciemniak. Ścieżka jest wyraźna. Tutaj jest ta północna ściana Krzesanicy. Z bliska nie robi aż takiego wrażenia. No chyba że się oczywiście stanie tutaj. Ale tam z dalszej perspektywy naprawdę ładnie wygląda. No piękny dzień. W porównaniu z podejściem na Kopę Kondracką i Małołączniak, ten odcinek obfituje w bliskość skał. Nic trudnego, nie obawiajcie się, ale jest to na pewno dodatkowe urozmaicenie tej i tak malowniczej, teraz mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, wycieczki. A nim zapomnę, to powiem Wam jeszcze, że nazwa Czerwone Wierchy pochodzi od rośliny, która porasta tutejsze zbocza. Nazywa się ona tak. I mniej więcej we wrześniu, w październiku przybiera ona rudordzawy kolor i dzięki temu, będąc tutaj na żywo, rzeczywiście można zobaczyć, że ta nazwa Czerwone Wierchy nie jest na wyrost. A tutaj za moimi plecami jest ta północna ściana Krzesanicy, o której Wam opowiadałem. Robi wrażenie, co? Ciemniak to ostatni albo pierwszy z Czerwonych Wierchów, w zależności od której strony zaczniecie wycieczkę. Dla mnie to powoli czas pożegnania się z tym malowniczym zakątkiem Tatr. Rozważałem dwa warianty zejścia, ale patrząc na to, co się dzieje w dolinach, czyli widoczność pewnie będzie taka jak o poranku, zdecydowałem, że wizytę w bardzo urokliwej Dolinie Tomanowej odłożę na inny czas i zejdę takim podstawowym wariantem, czyli czerwonym szlakiem do Kir. To pozwoli mi zamknąć pętelkę, więc miłośnicy zwiedzania gór pętelkami, czyli powrotu na parking, tam gdzie zostawiony samochód, powinni być usatysfakcjonowani.
Jasny wierch, a nawet wierch.
To jest twarda kopa i tutaj zrobię sobie już ostatnią przerwę przed powrotem na parking. Tam za moimi plecami widać tę okazałą północną ścianę Krzesanicy. Tutaj ktoś osypał giga kopiec, już się nie bawił w żadne kopczyki. No a przerwa jest mi potrzebna nie dlatego, że jestem jakiś zmęczony mocno, tylko bolą mnie stopy. A co gorsze, zabrałem buty, w których planuję wybrać się na główny szlak beskidzki. Tak więc nie zwiastuje to nic dobrego. No nic, stopami będę martwił się na dole, a teraz idę dać się pożreć chmurom, bo zbliżam się do tej granicy widoczności. Zmierzam w kierunku Chudej Przełączki. Tam właśnie można wybrać szlak zielony przez Dolinę Tomanową, a później Kościeliską. Dłuższy, ale bardzo ładny wariant wędrówki. No po drodze jest jeszcze schronisko na hali Ornak, można wpaść tam, spałaszować coś dobrego. A ja dzisiaj wybieram wariant krótszy, za to trochę brzydszy i taki bardziej mozolny, czyli w czerwonym do Kir. Nie robi mi to chyba różnicy, bo w dolinach ciągle bardzo mgliście. No i jeżeli pokażą się jakieś ładne, takie tajemnicze, klimatyczne widoki w lesie, to też jeszcze wam je podrzucę. I na koniec będę miał dla was jedną poradę, taką malutką. Do plusów tego szlaku z pewnością można zaliczyć to, że sprawnie sprowadza niżej. I to by było chyba na tyle. Jest rzeczywiście męczący, nużący, a widoków tutaj trochę jak na lekarstwo. Chociaż akurat gdy to wypowiadałem, to coś tam między drzewami się pokazuje. Pokazała się też Dolina Kościeliska, w zasadzie jej ten wylotowy już fragment, do którego właśnie zmierzam, więc tam będzie jeszcze szansa, żeby coś przed powrotem na parking pooglądać.
Potwornie wymęczyło mnie to zejście, nie spodziewałem się, więc z uśmiechem przyjąłem informację, że Kościeliska już niedaleko. No i ta ścieżka teraz też jest taka równa. Pozostało mi w zasadzie już tylko domknięcie tej pętelki. Właśnie muszę podejść do wylotu doliny, do Wyżniej Kiry Miętusiej. Tak się nazywa taki otwarty teren w Dolinie Kościeliskiej, bardzo widokowy, spacerowy, więc też zachęcam, żeby się tam pokręcić w wolnym czasie. No a później to jest ta porada, której miałem wam udzielić. Później trzeba wyjść z Doliny Kościeliskiej i w zasadzie czarnym szlakiem, drogą pod reglami, taką ścieżynką w zasadzie wzdłuż drogi, podejść w kierunku Gronika na parking. Może niezbyt inspirujące, ale to pozwoli domknąć pętelkę. No i wydaje mi się, że jeżeli szukacie jakiegoś pomysłu na wędrówkę w Tatrach, to Czerwone Wierchy powinny znaleźć się wysoko na waszej liście. Nie ma tutaj na szlaku trudności, poza tymi kondycyjnymi, a to sprawia, że na przykład jeżeli macie doświadczenie z innych pasm, odrobinę wytrzymałości, to śmiało możecie wyruszyć na szlak. Co do wariantu, no to sami zdecydujecie, w jaki sposób te Czerwone Wierchy chcecie przejść, ale wydaje mi się, że wariant tej pętelki też jest całkiem ok. Ja uciekam teraz na parking. Trzymajcie się dobrze, do zobaczenia. Cześć!
Ryadowi chłopców nie nocuje.